Cześć, witamy Was dzisiaj w kolejnym odcinku vloga 3QQ. Dzisiaj jesteśmy znowu w Gdańsku. Dla nas, dla mnie i dla mojego wspólnika Jacka Pogorzelskiego bardzo ważny dzisiaj dzień, ponieważ dzisiaj w sumie kończymy transakcję, nad którą pracowaliśmy pół roku, a mianowicie kupujemy hotel. Hotel, który kiedyś funkcjonował dla turystów, był wynajmowany. Dzisiaj zmieniamy jego przeznaczenie, będzie hotelem na kwatery pracownicze. Mamy tam już najemcę. Firma Agencja Pracy najmuje od nas cały obiekt. O tyle trudna transakcja, ponieważ trwała ona 6 miesięcy, ale o tym dlaczego, jak powiemy po drodze. Teraz chcemy skupić się na skompletowaniu ostatnich dokumentów, ponieważ idziemy do notariusza, podpisujemy umowę kredytową, no i będziemy też uruchamiać środki z kredytu. Wobec tego mamy, jak widzicie, stos dokumentów, które były kompletowane do banku, do notariusza przez <clears throat> 6 miesięcy. Dzisiaj sonny dzień, czy mamy na pewno wszystko, czy dopięliśmy do ostatniego momentu. No i co? No i zapraszamy Was na kolejny odcinek. Mamy nadzieję, że będzie ciekawym odcinkiem. Zabieramy się do roboty, zapraszamy z nami na krótką przygodę o tym, jak to się wydarzyło, dlaczego kupujemy, co to jest inflacja w dzisiejszych czasach i w jaki sposób ją wykorzystujemy do tego, żeby móc zlewarować się i kupić kolejny obiekt, kolejną nieruchomość, która będzie dla nas pracowała teraz, a potem już będzie spłacony kredyt i będzie naszą, w cudzysłowie, polską emeryturą. Zapraszamy. Dobra, kompletujemy dokumenty Jaca.
No.
Umowy kredytowe mamy.
Umowy, nie? To jest najważniejsze, to mamy.
Mamy KRS banku finansującego nieruchomość, mamy oświadczenia banku, fakturę zadatkową sprzedającej, tak, swoje 50% udziału.
Oświadczenia masz. Dobra. Tak, sprzedająca prowadzi działalność gospodarczą i miała to, można powiedzieć, na swojej działalności ten obiekt, w związku z czym sprzedawała nam po prostu na fakturze. Musiała wystawić fakturę VAT. My ten VAT musimy opłacić również, ten podatek, w związku z czym też wzięliśmy ten kredyt obrotowy na kwotę VAT.
Tak. No i standardowe dokumenty, wypis, wyrys z rejestru gruntów, wypis z kartoteki budynków i mapka ewidencyjna. No i wiadomo, to co w trawie piszczy, najważniejsze rzeczy, czyli odliczony cash na PC.
I na taksę notarialną można płacić przelewem, bądź można płacić gotówką do kwot 15 tysięcy złotych, wiadomo.
PCC. To zapłacimy gotówką.
I zapłacimy gotówką, mieliśmy.
Wkład własny pójdzie przelewem.
Tak jest.
Oczywiście.
Zabieramy ze sobą komplet dokumentów finansowych do banku, komplet dokumentów spółki, gdyby przypomniało się bankowi coś, że jeszcze coś.
Z doświadczenia wiemy, że czasami bywa tak, że jakiś dokument gdzieś tam jest potrzebny, więc warto mieć na wszelki wypadek przy sobie całą dokumentację spółki, tą istotną z punktu widzenia zakupu nieruchomości i kredytu, więc nie będziemy zaskoczeni jakimś pytaniem o jakiś konkretny dokument.
Tak, a wiemy dobrze, że zawsze takie chochliki chodzą przy takich transakcjach, że zapomina się małego jednego dokumentu i potem trzeba o tydzień albo o miesiąc przekładać akt.
Tak.
Plan dzisiejszego dnia. Mamy godzinę 12:20. Na godzinę 13 jesteśmy umówieni na godzinę w banku, w innym banku.
Trochę innym temacie tak naprawdę, ale jeszcze
Próbujemy jeszcze uzyskać linię obrotową na spółkę, na kolejne zakupy, ewentualnie zadatkowanie. Na godzinę 14 w kancelarii obok zresztą mamy akt notarialny. Robimy dzisiaj zakup, strona sprzedająca, strona kupująca, kancelaria notarialna, wiadomo. Planujemy dzisiaj od razu zrobić wydanie protokół zdawczo-odbiorczy potransakcyjny z przekazania lokalu, który notabene już mamy aktualnie, najmujemy, skomercjalizowany.
tak, także to będzie czysta formalność, bo de facto lokal został nam wydany jako najemcy, bo w tym momencie jesteśmy w roli najemcy po podpisaniu umowy przedwstępnej, więc to będzie już taka formalność, że teraz będzie wydanie lokalu nam de facto jako już nowym właścicielom.
Tak. Tak. Tak jest. Państwo sprzedający sobie zawarunkowali, że musimy przelać resztę zadatku brakującego do końca umowy, przepraszam, resztę wkładu własnego, czyli do 20% wartości nieruchomości dzisiaj, po czym zostanie on wydany.
Tak jest.
Także kończymy dzień przelewami, które wykonujemy, wiadomo, przekazujemy gotówkę w kancelarii za PC, za taksę oraz robimy zapłatę reszty ceny do 20% wkładu własnego, protokół i mamy koniec na dzisiejszy dzień. Plan na jutrzejszy dzień?
W trzeci dzień jest plan uruchomienia kredytu, czyli rano widzimy się w banku naszym, który finansuje całą tą inwestycję. Jedziemy ze wszystkimi dokumentami, które bank wymaga, między innymi akt notarialny zakupu tej nieruchomości. No i po prostu składamy dyspozycję uruchomienia pierwszej transzy kredytu, która zostanie bezpośrednio przelana na konto zbywcy.
Tak.
Po 3 dniach będzie przelana druga transza już na nasze konto na adaptację tej nieruchomości. No.
Dokładnie. I tam pamiętam, że mamy jeszcze jeden warunek, który jest w trakcie dopełniania. Bank sobie zażyczył, tak, w decyzji kredytowej w kredycie, że do uruchomienia kredytu potrzebujemy ubezpieczyć nieruchomość, czyli tak naprawdę cztery lokale muszą mieć polisę.
Zgadza się.
Wysłaliśmy do naszego brokera ubezpieczeniowego informację dzisiaj z projektem aktu notarialnego, z umową kredytową, żeby przygotował tą polisę, którą Dzisiaj nam wyślę, opłacimy i jutro im przedstawiamy i to będzie ostatni z ostatnich warunków do dopełnienia, do wypłaty środków, które mamy nadzieję w piątek zostaną wypłacone na konto sprzedających i kończymy ten tydzień, mam nadzieję, kieliszkiem whisky po zakończonej udanej transakcji, która trwa już, można powiedzieć, blisko pół roku. Także zabieramy się, idziemy do samochodu.
Zabieramy się.
To dlaczego decydujemy się na zakup nieruchomości tych czterech lokali, a jednego hotelu na kredyt inwestycyjny, to jest to, co się dzieje z aktualną wartością pieniądza. Wiemy, ile Amerykanie dodrukowali pieniędzy w 2020 roku. 80% dodatkowych pieniędzy trafiło do obiegu. W Polsce nie wiemy, nie mamy takich danych, natomiast zakładamy, że jest to 40-50% może. A to nic innego jak ogromny wzrost inflacji, o której nikt nie mówi. Statystyki gusowskie podają, że jest to 3,5-3,7% w skali roku. Według naszej oceny w koszyku inflacyjnym, tym naszym, którego my używamy do oceny wzrostu, spadku ceny wartości produktów, jest dużo, dużo więcej, ale o tym się nie mówi. Oprocentowanie kredytu inwestycyjnego jest w zależności od banku, natomiast my dostaliśmy propozycję korzystną poniżej 4%, czyli tak naprawdę koszt inflacji tej gusowskiej realnej. Więc można powiedzieć, że kupując na kredyt inwestycyjny nieruchomość na 80% wkładu własnego, będziemy mieli koszt pieniądza przy kredycie 15-letnim, ratę odsetkową 40% całości raty. Rata kapitałowa, rata odsetkowa, odsetki to co zarabia bank, w pierwszych latach więcej, później mniej. I rata kapitałowa, czyli spłacanie tego zadłużenia realnego naszego kapitału użytego w banku. Natomiast to, za ile wynajmujemy nieruchomość, jest to blisko dwukrotnie więcej niż jeżeli sama rata kredytowa, więc używając 20% wkładu własnego na zakup nieruchomości, zarabiamy na wynajmie nieruchomości tyle samo, ile jest rata, czyli przykładowo rata 10 tysięcy złotych, z wynajmu mamy 20 tysięcy złotych minus rata, czyli 10 tysięcy jest dla nas, 10 tysięcy wprowadzamy do banku, z czego 5,5 tysiąca jest ratą kapitałową w pierwszym roku i 4,5 tysiąca złotych jest ratą odsetkową, czyli realnym zarobkiem banku.
Wiemy też, że istnieje coś takiego jak inflacyjny wzrost cen, wartości też nieruchomości. No i to jest ta wartość dodana, która dzieje się, może ceny spadną, może wzrosną. My raczej zakładamy, że ceny nieruchomości będą rosły wraz z inflacją, wraz z popytem na nieruchomość jako alternatywne źródło inwestycyjne do inwestowania w utrzymywanie pieniądza na kontach oszczędnościowych w bankach, które aktualnie są bliskie zeru. Przy inflacji 3,5%, jeżeli uznalibyśmy ją jako realną, a tak nie jest, ale zakładajmy, że tak jest, tak jak media mówią, tak jak mówi GUS, no to ci, którzy trzymają pieniądze na kontach bankowych, realnie tracą wzrost inflacja 3,7% minus to, ile zarabiają na kontach oszczędnościowych, czyli tam chyba jest teraz 0,2%, czyli 3,5% ich pieniądz w banku inwestorów traci na wartości. Widzimy ruch, że coraz więcej inwestorów, ludzi z majątkiem, z kapitałem wyciąga pieniądze z banku i wkłada w inne aktywa, które przenoszą wartość pieniądza w czasie. Moda jest oczywiście jak zawsze na nieruchomości, na złoto, srebro, a teraz obecnie też na kryptowaluty, z takich bynajmniej mówimy o aktywach, które najczęściej są stosowane przez osoby, kupowane, inwestowane przez osoby nam bliskie, znajome. My staramy się też dywersyfikować portfele inwestycyjne, inwestować w różne aktywa, oczywiście na różnych rentownościach. Natomiast nie inwestujemy w utrzymywanie pieniędzy na kontach oszczędnościowych w bankach, ponieważ te pieniądze tracą na wartości. Czas teraz na to, żeby wyciągnąć trochę pieniędzy z banku. Bierzemy linię obrotową w banku, w którym mamy jedno z kont spółki, po to, że jeżeli przyjdzie fajna okazja inwestycyjna w nieruchomość, będziemy mieli szybką gotówkę na wkład własny. Patrzcie, umówiona wizyta w banku, elegancja Francja. Dobra, zaparkowaliśmy pod kancelarią notarialną w Gdańsku, w centrum. Zbieramy się, parking opłacony, idziemy do kancelarii. Co robimy? Podpisujemy akcik notarialny, rozliczamy tą nieruchomość, odbieramy klucze i lecimy z kolejną nieruchomością. Chodźcie.
Za co?
Za co?
No.
Za miłą współpracę, no, że nam
No nam też
Ja, no to
się tak...
było bardzo miło, naprawdę.
bardzo dziękujemy.
No, a jeszcze się
Bardzo dziękujemy.
To dostaliśmy w prezencie od Państwa sprzedających w podziękowaniu.
nie skończy. Ale teraz wiecie co?
Chyba coś, co trzeba będzie dzisiaj.
To jest na oczyszczenie dzisiaj udanego zakupu.
O, weszło. Także takie transakcje lubimy.
A to dla pani notariusz.
Można powiedzieć, hotel został oficjalnie kupiony. No i weszło. Hotel kupiony. Jesteśmy po całej czynności zakupu po wizycie u notariusza. Wszystkie podpisy zrobione pod aktem notarialnym. Obiekt został wydany protokołem zdawczo-odbiorczym. Z Jackiem, wspólnikiem, jesteśmy szczęśliwi.
Tak jest.
Jedziemy.
Zakupiliśmy wspólnie hotel. Jesteśmy jego właścicielami od dzisiaj. Hotel już nam zarabia, pracuje. No i co? I już w planach są kolejne poszukiwania kolejnych dobrych, rentownych obiektów.
No i możemy powiedzieć tylko tyle, że zapraszamy wszystkich inwestorów do wspólnego inwestowania w obiekty komercyjne, używając dźwigni finansowej w postaci kredytu inwestycyjnego, który jest ciekawą alternatywą przeniesienia wzrostu wartości nieruchomości w czasie poprzez zlewarowanie tego kredytem inwestycyjnym z umową najmu jedną ze spółek, na przykład 3QQ, który będzie wypłacał stałą dywidendę, stałą opłatę najmu inwestorowi na konto co miesiąc. Tydzień niebawem się kończy i my zamykamy tydzień fajnym, kolejną nieruchomością, która będzie pasowała, pracowała na naszą emeryturę, na finanse spółki, no i mogła wypłacać dywidendy nam. Także stay tuned, jak to mówi nasz fantastyczny i najlepszy dyrektor marketingu Łukasz Gozi.